Cześć, z tej strony Iwona. Pokażę Wam dzisiaj, jak dodać liście do zdjęcia. Przygotowałam sobie kilka zdjęć jesiennych i chciałabym dodać taki fajny detal jakiś latający wokół postaci liście. E, I oczywiście to jest możliwe do zrobienia w czasie fotografowania. Jeżeli tego nie zrobisz, no generalnie dość trudne, bo wymaga tego, żeby ktoś tam jednak jeszcze stał dodatkowo i rzucał te liście i żeby, no jednak wymaga to pewnego rodzaju um, zachodu i też nie do końca zawsze fajnie wychodzi. E, dlatego przygotowałam dla Was takie e, wycięte już liście. E, znajdziecie je na mojej stronie iwona podlasińska kropka com, gdzie w zakładce dla fotografów, produkty dla fotografów, e, będzie taki produkt, który się nazywa Leaves, jesienne liście. I tu macie około dziewięćdziesiąt plików. E, to są pojedyncze takie wycięte liście, bądź też całe ich zestawy. E, I tutaj mamy już taki efekt finalny tego, co chcę właśnie zrobić z tym zdjęciem. Mamy zdjęcie Tosi. Pomyślałam, że fajnie by wyglądało, gdyby do tego portretu jeszcze coś dodać, żeby właśnie krążyły wokół niej takie fajne liście. I teraz po pobraniu tych plików z mojej strony znajdziecie je gdzieś na swoim dysku. I będą to pojedyncze takie wycięte liście, ale też ich zestawy. I teraz pokażę Wam użycie szybkie takiego zestawu, bo um, takie nałożenie tych liści pojedynczo zajmuje ogromnie dużo czasu. Spróbujemy sobie ten zestaw piąty. E, będę musiała go troszkę powiększyć, żeby wypełnił cały kadr. I to jest takie dla Was ułatwienie, żeby to nie trwało dla Was strasznie długo. E, to możecie sobie już od razu wrzucić taki zestaw i już to fajnie wygląda. A jeżeli chcecie go zmodyfikować bądź stworzyć swój własny, to możecie oczywiście wrzucać pojedyncze liście w ten e, sposób, który Wam pokazałam, po prostu przez przeciągnięcie na ekran, na Photoshopa wybranego liścia, bądź możecie także skorzystać z dostępnego zakładki biblioteki, Libraries w Photoshopie, gdzie możecie sobie właśnie wgrać Wasze różne mm, overlaye, takie jak na przykład jakieś deszcze, śniegi, um, mgły. Wszystko to także znajdziecie na mojej stronie. I takie pojedyncze liście wtedy będzie dużo łatwiej przeciągać na ekran, jeśli znajdą się już tutaj na boku w, pas w paseczku. E, spróbujmy teraz zrobić to z jednym liściem. Przeciągnę sobie liść numer tutaj powiedzmy pięćdziesiąt dziewięć.
Należy go dopasować wielkością. I teraz zwróćcie uwagę, że jeżeli ten liść byłby ostry, to byłby w tej samej płaszczyźnie co dziewczynka, więc powinien mieć taką wielkość, która odpowiada jakby tej wielkości dopasowanej do dziewczynki. Nie mógłby być wtedy taki, taki duży, bo takie <laughs> duże liście nie, nie rosną raczej na dębie. Więc trzeba by sobie wyobrazić po prostu wielkość liścia, który mógłby się znaleźć koło dziewczynki. Natomiast jeżeli to robimy faktycznie w rzeczywistości w czasie sesji, to najczęściej te liście rzucamy troszeczkę przed dzieckiem, żeby nie spadały mu na głowę, na twarz, bo wtedy i ta dziewczynka też ma bardzo dziwne miny, widząc po prostu spadające na siebie liście. Więc w rzeczywistości, jeżeli się zdarza nam robić takie rzeczy na sesji, to robimy to przed dziewczynką, czyli jeżeli liście są bliżej nas niż dziewczynka, powinny być wtedy troszkę większe, ale także nie mogą być ostre, muszą być rozmyte, ponieważ ja robię te zdjęcia z płytką głębią ostrości. Czyli e, jeśli chciałabym umieścić go przed dziewczynką, muszę go troszeczkę powiększyć e, i rozmyć. I rozmycie możemy zrobić przez użycie rozmycia gaussowskiego. Przechodzimy do filtr e, i wybieramy sobie z rozmycie, rozmycie gaussowskie. I tu już możemy sobie regulować takie rozmycie, które będzie nam pasowało do tego, do tego miejsca. Jeśli ten liść ma nieodpowiedni, nieodpowiednią jasność bądź kolor, też, też możemy to zmienić i takim szybkim sposobem będzie naciśnięcie kontrol L na klawiaturze, Command, Command L na Macu i możemy sobie tutaj przejść do, do takiego panelu, który, który możemy przesuwając suwaki zmieniać jasność liścia. Możemy też przejść do innych kanałów. To jest kanał R G B, czyli całość nam zmienia, natomiast możemy zmieniać poszczególne kolory, na przykład czerwony, sprawić, żeby liść był bardziej czerwony. Możemy zmienić na przykład na bardziej żółty i tak dalej. Klikniemy OK. Widzicie, że wszystkie filtry, które użyłam na liściu, czyli zarówno poziomy, jak i rozmycie gaussowskie, są w dalszym ciągu dostępne. Mogę je kliknąć dwukrotnie na ten napis i edytować sobie to rozmycie jeszcze w późniejszym czasie. Ok, jestem zadowolona z tego zdjęcia. Pokażę Wam, co zrobię, zrobię na innych. Tutaj mam już wrzucony także zestaw liści, zestaw numer trzy. Także go rozmyłam, ponieważ on oryginalnie, pokażę Wam, jak to wyglądało przed rozmyciem, był, te liście były ostre, natomiast widać było wyraźnie, że jeżeli one by spadały na niego, to byłyby dużo bliżej mnie, wobec czego musiały być rozmyte.
E, I mam jeszcze trzecie, trzeci, gdzie już tutaj też troszeczkę rozmyłam tak bardziej w takim formie takiego mm, jakby kółkowego rozmycia e, i też to bardzo fajnie wygląda. Także e, polecam ściągnięcie liści i próbę ich użycia na Waszych jesiennych kadrach. Do zobaczenia na mojej stronie iwona podlasińska kropka com i w kolejnych filmach. Pa!